Jego przemoc była powszechnie znana. Potem jego przemoc się nasiliła, co skłoniło policję do poszukiwań, gdy był poszukiwany za morderstwo.
Na ziemię!
Ręce za plecy.
To Wewnątrz zbrodni od Law&Crime prowadzi Elżbieta Milner. Ten podejrzany był już obserwowany przez sąd, bo czekał na wyrok w innej sprawie przemocy wobec tej samej ofiary, matki jego nienarodzonego dziecka. Jest 13 czerwca 2024 roku. Jesteśmy w Columbus, w stanie Ohio. Jest 6:40 rano, a 19-letnia dziewczyna biegnie na komisariat policji. Mówi funkcjonariuszowi na parkingu, że właśnie została pobita przez swojego chłopaka. Policjanci potwierdzili, że nazywa się Brooke Dewini, która w tamtym czasie mieszkała ze swoim chłopakiem, Devinem Blairem. Historia Brooke była szokująca. Kłótnia wydarzyła się w jej samochodzie. Jej chłopak podobno powiedział jej, żeby nie zjeżdżała na tym zjeździe, ale kiedy to zrobiła, uderzył ją w prawe oko i wielokrotnie uderzył ją w głowę. W pewnym momencie zagroził roztrzaskaniem jej głowy puszką środka do czyszczenia samochodu. Nie był to pierwszy przypadek jego agresji wobec niej. Podobno wcześniej ją dźgnął, a przez jego ataki musiała już wcześniej trafić do szpitala. Akta sądowe opisują zdarzenie z 28 grudnia 2023 roku. W tym zdarzeniu Brooke zgłosiła, że próbowała wyjść na umówione spotkanie, kiedy Devin zaczął jej grozić. Według dokumentów sądowych kazał jej zdjąć ubrania, które kupił jej na święta Bożego Narodzenia, zostawiając ją całkowicie nagą na ulicy. Kiedy pobiegła do garażu, poszedł za nią i rozbił szybę w jej samochodzie, a następnie chwycił za nóż. Następnie zaczął ją bić i ciągnąć za włosy do środka domu. Podczas tego incydentu brutalnie ją pobił, a nawet w pewnym momencie trzymał ją w duszeniu i groził, że ją zabije. Został oskarżony o przestępstwo przemocy domowej i przyznał się do winy. Prokuratorzy domagali się aresztowania go przed wyrokiem. Według Columbus Dispatch sędzia Michael Holbrook zwolnił Devina za kaucją 10 tysięcy dolarów. Nie musiał płacić zaliczki, aby być na wolności przed wyrokiem. Sędzia nakazał mu nosić elektroniczną bransoletę i unikać Brooke. W sądzie Devin usłyszał: Daję ci szansę, nie zawiedź mnie. Wyrok ogłoszą 22 lipca. 16 czerwca 2024 roku na numer 911 przychodzi krótka wiadomość tekstowa. Członek rodziny Brooke informuje, że Devin znów jest w jej domu i ją atakuje. Ale tym razem jego przemoc okazuje się śmiertelna.
Chyba wrócił do domu, bo słychać krzyki.
On zabił siostrę.
Gdzie jest twoja siostra? On jest w środku? Ona jest w środku?
Nie, on, nie wiem.
Gdzie jest twoja siostra?
Ona jest na górze, w swoim pokoju, na górze po lewej, to są tylne drzwi.
Jego brak, ale brat lub jej bracia. Może mieć 10, 18 lat. No czekaj.
Och, kochanie, boję się, boję się.
Wyjdź, wyjdź. Proszę. Start a
Próbowałam robić uciski.
Jak masz na imię?
Ona ma na imię.
Sprowadzajcie tu samochody, może być 10-18.
Nie sądzę, żeby miała puls.
Zamierzam ją wyciągnąć. Wyciągnij ją i uciskaj klatkę piersiową.
Próbowałam tutaj robić jej masaż serca.
Jak masz na imię? No, her name, dear.
Ona ma na imię Brooke.
Brooke.
Brooke Tyler Devin.
Brooke, słyszysz mnie?
Policjanci starają się uratować Brooke, którą Devin skrzywdził razem z jej nienarodzonym dzieckiem. Znaleziono ją nieprzytomną. Brooke była w 14. tygodniu ciąży z dzieckiem Devina.
101, just to confirm, did you hear that was a 7A behind one of the addresses on Keller, or was the 7A on the dispatch location?
It was on with the address on Keller. That was SA.
Jest nas trzech i ona.
Co się dzieje?
Brooke, Tyler, Devin, ona nie żyje. Jej agresywny chłopak ma wiele zarzutów.
On jest tam teraz?
Nie, uciekł, uciekł. Nie wiem dlaczego.
Mamy tu trzech. Po prostu ją sprawdzamy.
Nie sądzę, że ona żyje.
On pobił córkę?
Chyba ją uduszono, ale nie wiem. Cała jest we krwi.
Ile ona ma lat?
19.
Ma już... We have officers in here? Czy jest tu już jakiś funkcjonariusz?
Tak, jak ktoś już podjedzie, weźmiemy samochód, prawdopodobnie już.
Very
A potem zaczniemy zajmować się świadkami.
W porządku.
Dlaczego udało mu się wydostać? On ma wiele.
Proszę się uspokoić, mamy. W drodze, proszę pani.
Więc chłopaki, prawdopodobnie zaczniemy to robić. Niezależnie od tego, w jakim jest stanie, potraktujemy to tak, jakbyś musiał zająć się najpoważniejszą możliwą sytuacją. Jeśli to możliwe, rozdzielimy was w radiowozach, by detektywi mogli osobno porozmawiać z każdym o tym, co widzieliście u niej.
Idź do domu. Zabierz nas.
Jej tu nie ma.
Ktoś może iść ze mną. Usiądę z tobą.
Chce pan pójść ze mną? Jeśli ona idzie z tobą, ty idziesz ze mną. Idź z tym funkcjonariuszem.
Będzie ubrany w czarną bluzę z kapturem i pomarańczowe szorty. Ma duże afro.
Z boku jego szyi ma tatuaż przypominający czerwoną szminkę.
Z drugiej strony chcesz nie spać?
Nie wiem.
Jeśli chcesz usiąść, w porządku. Jeśli chcesz tam zostać, też w porządku. Jak masz na imię?
Jestem Brandon Dewini.
To twoja siostra jest w środku? Czy możesz mi powiedzieć, co się stało dziś rano?
Słyszałem, jak się kłócili, oni ciągle się kłócą. Potem myślałem, że to zwykła kłótnia, taka jak zawsze. Usłyszałem kilka huków. Odgłosy tłuczenia. Ona krzyknęła. A potem ja i moja narzeczona Michelle.
To twoja narzeczona?
Tak.
Okej.
Zeszliśmy na dół, czekaliśmy, aż spróbuje uciec. Już wcześniej tak robił, tak atakował ją i uciekał. Jak tylko zauważył ludzi w pobliżu, powiadomiliśmy policję.
Ben, zostań tu, przestawię samochód, żeby przejechać. Przepraszam za to. Powiedziałeś, że słyszałeś krzyki?
Czy to jest twój sąsiad?
Tak. Już przez to przechodziłam i dzwoniłam za często.
Masz coś przeciwko, jeśli porozmawiam z nim sam przez chwilę?
Tak, w porządku.
Dziękuję.
Słyszałem walkę, słyszałem trzask i hałas. Ja i mój narzeczony zeszliśmy na dół, bo zwykle on próbował uciec. Wszystko ucichło i usłyszeliśmy.
Yes, it should be, I think they said.
Funkcjonariuszy w środku?
Usłyszeliśmy.
Och, to tam na górze, przepraszam.
Kolejny krzyk. Wtedy pomyśleliśmy, to już poważne. Wysłaliśmy krótka wiadomość tekstowa, bo wiedzieliśmy, że jeśli dowie się o policji, ucieknie, co zresztą zrobił po waszym przyjeździe. I czekaliśmy. Czekałem, a on zszedł na dół ze swoimi ubraniami i torbą. Gdy przyjechaliście i zaczęliście go gonić, poszliśmy sprawdzić moją siostrę. Jej drzwi były zamknięte, nie odpowiadała. Włamałem się do jej pokoju, otwierając drzwi kartą kredytową. Zastaliśmy ją tylko zawiniętą w prześcieradła i koc na łóżku. Obudziłem mojego tatę. To tutaj jesteśmy.
Mam jeszcze kilka głupich pytań, jeśli mogę. Okay. Czy zauważyłeś coś, jakieś obrażenia na niej, które mogłeś zobaczyć?
Byłem w szoku. Ona miała...
Czy widziałeś na niej krew?
To znaczy nadal jestem cały we krwi, więc...
Masz jakiekolwiek pojęcie, skąd ona się wzięła? Jakiekolwiek.
Lepiej to widziała, próbowała reanimować.
Słyszałeś jakieś strzały?
Czyj to pojazd? Ten biały?
Ten należy do mojej siostry.
Ktoś zabiera jej pojazd. Żadnej broni, nic w jej pokoju?
Nie, nic mi o tym nie wiadomo. Nie powinno być żadnych broni ani niczego takiego. Może być nóż poza tym. Nie wiem.
Okej. So... Pewnie wkrótce porozmawia z panem detektyw. Czy wszystkim wygodnie tu stać? Czy chciałby pan... Okej. Dziękuję, Brendan.
Ponieważ Devin był w ucieczce i nigdzie nie można go było znaleźć, funkcjonariusze przeszukiwali okolice w poszukiwaniu jakichkolwiek śladów.
Możemy sprawdzić tutaj z tyłu. O, nawet nie wiem, o co w tym wszystkim chodziło. Proszę pana! Ten dżentelmen tutaj mówi, że nigdy nie zamykał swojej bramy na klucz, a teraz jest zamknięta i nie może się do niej dostać.
Właśnie tutaj ostatnio go widziano, jak przecinał ogrodzenia, więc możliwe, że wrócił.
Czy jest inna droga niż przez twoją bramę? Nie chcę przechodzić przez dom, by jej nie uszkodzić.
Tak.
Chcę też, byś był bezpieczny. Co to jest?
Czy my wszyscy?
Jeśli chcesz nam pokazać swój ogródek, po prostu to zrób. Tak, znaczy od środka, bo powiedziałeś, że jest zamknięty. Chyba że chcesz, żebyśmy po prostu to wyważyli.
Nie. Okay, let me go out. All the front door. I'm not allowed to smoke in the house.
Prawie.
Prawie.
Myślę, że zrobią wyjątek. Powiedz jej, że to był rozkaz.
To tutaj ostatnio się przedzierał, więc...
Urzędnicy poinformowali o śmierci Brooke przed 9 rano. Jej nienarodzony syn Aiden został uznany za zmarłego kilka minut później. Wciąż brak śladów Devina, ale pieszo nie mógł zajść daleko. Kilka godzin później funkcjonariusze podchodzą do niego.
Na ziemię! Połóż się na ziemi! Ręce za plecy.
Check is in there. Jak masz na imię? Devin, Devin.
Yeah.
Co tam, Devin?
Wstań.
I copy one in custody is the suspect.
191. Podaj adres tego domu.
To 4234, towarzyszu North?
Understand, so anybody else down, we have them in custody.
I copy, shut down 60.
Dobra robota, chłopaki.
Możesz zostać przy tej posesji, Josh? Sprawdź linię drzew, upewnij się, że nic tam nie ma.
Nie dostanę wody.
Nic. Stań przodem do auta, rozstaw nogi.
Mam przy sobie zioło. Mam przy sobie zioło.
Dobra.
Good, sir.
It works.
8:15, pokażę nazwisko, ale mam twój identyfikator. Jerzy Charlie, Boston 2214.
Halfway two legs, man.
Okay, copy.
Nie dostałem swojej wody.
Nie zostawię go samego.
Stój! Stój!
Pozwól, że wezmę swoją wodę.
Zajmiemy się tym później, dobrze?
191, ona wezwie wóz. Ciągle próbuję.
Jest okej, puść mnie.
To ty to zrobiłeś.
Puść mnie.
And that way 815.
Puść mnie, bracie.
Myślę, że to jest jak u Kotrola, tuż na rogu.
Znaleźli to.
Stary, puść mnie, bracie.
Chcesz udawać kozaka i zachowywać się głupio?
Co się dzieje?
To ci pomaga podjąć dobrą.
Dobrze, dziękuję.
Rasistę?
Nawet mnie to nie obchodzi.
Tak? Jestem rasistą? Na pewno, jasne.
Puść moje nogi.
Nie. Chcesz robić głupie rzeczy? Sargę, weź kaftan i położymy go na bok.
Damn, tripping, I get on my side my damn self.
Nikt cię teraz nie słucha, kolego.
Tak, właśnie tam, gdzie ta dziura. Dokładnie tam, gdzie miałem go na ziemi, on nadchodził z tamtej strony. Tak, właśnie teraz szuka jednego.
Nie, nie musisz się chwiać.
Kuleć. Jak tam?
Musiał być transportowany do więzienia na noszach, bo odmówił chodzenia.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
You got her?
Right.
I don't see well.
Pójdziesz z nami? Dobrze, wstańmy. Gotowy? Raz, dwa, trzy, wstawaj. No to ruszamy. Postaw stopy na ziemi. Usiądź prosto.
To zależy od ciebie.
Sprawdzając kogoś, ważne jest to zobaczyć.
Tak.
Oczywiście, przechodzimy przez to wszystko. Nie sądzę, żeby musieli tam ponownie pobierać mu odcisków palców. Mamy już jego odciski palców.
To poważna sprawa, no w takich przypadkach pobierają odciski tuszem.
Czy nie przechodził tego już przy sprawie o uduszenie? Tam powinien być pobrany odcisk tuszem.
Tak, ale...
Nie, to nie ma znaczenia.
Tak, jeśli masz poważny przypadek.
Rozumiem, rozumiem.
Dobra, to ja już idę. Zostawiam to wam. Proszę, nie wysyłajcie demonów.
Um,
Mogę wejść z wami. Możemy go skuć teraz lub zostawić, aż będzie gotowy do wyjścia.
Więcej osób to lepiej, prawda?
Wyciągnij ręce stamtąd. Połóż ręce za plecami, dłonie razem. Chcesz po prostu sprawdzić, czy oni tylko czekają na skargi? Ktoś może zejść na dół, po prostu odzyskać ten. O, jest tam, jest tam.
Chcesz zadzwonić, żeby tylko posprzątać pokój?
Tak, zrobimy to. Jak to się nazywa? Project Management Institute czy coś takiego. PIMS.
Radio to 80 regards to report.
I think we're gonna be downstairs here.
Będzie tu za chwilę, więc po prostu czekaj.
Prawie skończone.
Do 18 czerwca Devin pojawił się wirtualnie na przesłuchaniu w sprawie kaucji i jego prawdziwe oblicze było w pełni widoczne, tym razem przed sędzią.
Nie chciałem tu być, zmusiliście mnie do przyjścia i daliście mi.
Myślicie, że mnie to obchodzi?
Sędzia Jim O'Grady dopilnował, by Devin nie wymknął się systemowi. Ustalił kaucję dla 23-letniego Devina na 11 milionów dolarów. Sprawa nie trafiła do ławy przysięgłych. 21 lipca 2025 roku Devin przyznał się do dwóch nieumyślnych spowodowań śmierci, dwóch napaści kwalifikowanych i jednego uduszenia. Podczas ogłaszania wyroku Devin załamał się, mówiąc: Myślę o tamtej nocy każdego dnia. Chciałbym cofnąć czas i odejść. Mama Brooke przez łzy nie powstrzymała się od niczego.
Zgłosiła sprawę na policję i wniosła o zakaz zbliżania się. Powiedziała tacie mamo, gdy się dowie, zabije mnie. A potem to zrobił. Samolubnie odebrał mi ją i mojego wnuka.
Sędzia z hrabstwa Franklin skazał Devina na ponad 50 lat więzienia, a jego przyznanie się do winy wiązało się z zakazem ubiegania się o wcześniejsze zwolnienie. Devin Blair ma wyjść na wolność w 2072 roku w wieku 71 lat. Obecnie odbywa karę w zakładzie karnym Noble w Caldwell, Ohio. Dziękuję za wysłuchanie Inside the Crime, mówiła Elżbieta Milner.